Cześć, tu Kamila, witajcie na kanale N69. Dzisiaj mamy sporo nowości od firmy Love to Love. Wszystkie wykonane z silikonu medycznego, więc bezpiecznego materiału, który nie uczula, nie ma porów, łatwo się go myje. Mamy ze sobą nowe dilda, korki analne i koraliki. Zacznijmy może od korków. Korki przyszły w trzech rozmiarach. To, co je będzie odróżniało od innych, to oczywiście piękne zakończenie w kształcie róży. Fioletowy jest najmniejszym rozmiarem, bordowy to rozmiar M i czarny największy rozmiar L. Każdy z korków będzie się różnił zarówno i długością, i średnicą, ale zaraz to pokażę. W każdym zestawie mamy jeszcze ukryte etui do przechowywania korka. Ładne, mięciutkie. W kwestii rozmiarów one nieco między sobą będą się różniły. Najważniejsza w sumie będzie średnica i długość. Każda z róży jest tej samej wielkości, więc niezależnie który rozmiar wybierzecie, to zakończenie jest dosyć szerokie, bezpieczne. W porównaniu do innych korków, kiedy często ta średnica odpowiada średnicy zakończeniu, to ta jest znacząco większa. Dzięki temu możecie mieć naprawdę wielką pewność, że nic się nie wydarzy, żeby taki korek wpadł, bo po prostu ta różnica średnicy między zakończeniem a wielkością samego korka jest bardzo duża. Ten najmniejszy rozmiar ma 3 cm średnicy, więc on jest w tych wymiarach małych korków, dobrych dla początkujących, jest bardzo elastyczny, nie ma żadnych twardych elementów w jego wykończeniu, żadnych kryształków. Wszystko jest wykonane z tego miękkiego silikonu. Długość całkowita to jest 8 cm. To był rozmiar S. W rozmiarze M średnica jest ciut większa, bo mamy 3,5 cm. Tak samo róża jest tej samej wielkości, długość użytkowa również 8, więc mieliśmy różnicę tylko pół centymetra na średnicy. I w tym największym rozmiarze L mamy 4 cm średnicy, długość 9 cm, więc ten jest dłuższy, tak samo zakończony różą. Teraz próbuję Wam pokazać różnicę tych średnicy. Znacząco się różni oczywiście S do L, więc jeśli jesteście bardzo początkującymi, super, jeśli wybierzecie S, bo naprawdę możecie mieć pewność, że ten rozmiar będzie fajny na początek. Medium i large, jeżeli już wcześniej mieliście styczność z korkami analnymi. Piękne, ładne, na pewno do silikonu pamiętajcie, żeby używać tylko lubrykantów na bazie wody. Te lepszej jakości lubrykanty, na przykład firmy Pure, które mają lepszą konsystencję, dedykowane do stymulacji analnej, będą też dłużej pozostawały na takim korku, nie będą pochłaniane przez ciało i wystarczy wtedy jedna aplikacja takiego lubrykantu. Przejdźmy dalej. To są też nowe koraliki analne. Koraliki będą się różniły, wiadomo, długością. Mamy je też w trzech rozmiarach S, M, L. Zobaczmy, jak wygląda ten S.
Koraliki będą miały mniejszą średnicę tą od rozpoczęcia, troszkę będzie się ta średnica zwiększała. To są naprawdę drobne koraliki. W sumie patrząc przez różne marki, to to są jedne naprawdę z najmniejszych koralików analnych. Jeżeli chcecie wypróbować, to na pewno ten rozmiar S będzie trafiony, bo w większości często te średnice są po prostu większe, tak jak właśnie będą w tych następnych rozmiarach. Mamy bardzo solidne zakończenie, więc też bez obawy później możemy spokojnie wyciągnąć. Możecie też spróbować wyciągnąć takie koraliki podczas orgazmu. Wówczas całe uwolnienie emocji będzie jeszcze bardziej spotęgowane przez wyciągnięcie właśnie koralików. Rozmiar M są już zdecydowanie większe. Następne tak samo w kolejności L będą po prostu jeszcze większe i większa średnica. Długości jest praktycznie bardzo podobnie, więc tylko kwestia pozostaje różnicy średnicy samych koralików.